W tym filmiku chcę Wam pokazać, jak mój samochód odpala przy minus 15 stopniach Celsjusza. Tak jak widzicie też, czym większy mróz, tym to pole martwych pikseli się powiększa coraz bardziej. No i teraz tak, zacznijmy procedurę uruchamiania silnika, czyli tak, czekamy, aż świece żarowe się zagrzeją, czyli to jest ta sprężynka. No i jak zgasną, no to wiemy, że już możemy odpalać, czyli przekręcamy zapłon. Tak jak widzicie, od sztycha zapalił. To tyle w tym odcinku. Napiszcie, jak u Was wygląda zapłon przy takim mrozie, czy są problemy, czy nie ma. No i zapraszam na inne moje filmy.